Hej dziewczyny, witam Was bardzo bardzo gorąco. Tym razem e, filmik o kreskach dla tych z Was, które bardzo często pisały mi, że nie są w stanie wyciągnąć tej końcówki swojej kreski tak, jakby chciały, albo mają właśnie z tą końcówką szczególnie dużo problemów. E, ponieważ koniec faktycznie jest często dla nas najtrudniejszy do wykonania, proponuję, żebyśmy od niego zaczynały. E, I pokażę Wam takie rzeczy, które mogą Wam jakoś pomóc, zachęcić do eksperymentów. I naprawdę bardzo zachęcam Was do tego, żebyście przysiadły i poświęciły na te eksperymenty. Sami samym końcówką troszkę czasu. Um, szczególnie jeśli Wasza powieka ruchoma zagina się przy zewnętrznym kąciku, dość szybko i w ten sposób, który tak na pierwszy rzut oka uniemożliwia Wam wszelkie działania w obrębie i wyciąganie um, tej jaskółki. Bardzo często tak jest, że faktycznie um, nie mamy dużego pola do popisu, ale bardzo często możemy to zagięcie jakoś obejść, po prostu je omijając. Zaraz pokażę Wam między innymi fajny sposób na to, jak wyznaczyć sobie granicę i taki punkt, pod którym tą naszą kreską, naszym końcem musimy to załamanie minąć pewnie wiele z Was kojarzy taki sposób w którym robiliśmy sobie kropki po obu stronach oczu w miejscu, gdzie kreski mają się skończyć po to, żeby one kończyły się idealnie na jednej linii tutaj robimy coś podobnego ale różnica polega na tym że tą kropeczkę umieszczamy w miejscu w którym jakby kończy się nasze załamanie przy zewnętrznym wąziku, i to jest to miejsce, pod którym musimy przejść naszą kreską, i to jest też to miejsce, miejsce jakby podgięcia samej linii, samej naszej kreski, ponieważ koniec będzie się znajdował poza tym punktem bardziej w miejscu powieki pod łukiem brwiowym, a reszta kreski będzie już łączyła się z naszą powieką ruchomą. Tak jak widzicie na filmiku, rysowanie takiej kreski możemy zacząć sobie właściwie od końca i to jest bardzo fajny sposób. Jeśli macie opadające powieki, takie powieki, które się szybciej zaginają, poeksperymentujcie po prostu z rysowaniem końca kreski a w tym obrębie, poza miejscem, w którym ona się może pofalować, to myślę, że może dać u Was naprawdę fajne rezultaty. Ponieważ właśnie najczęściej rysowanie tego końca sprawia nam najwięcej problemów, proponuję, żebyśmy tym razem zaczęli sobie właśnie od rysowania samej końcówki. Ja robię to już od jakiegoś czasu i zauważyłam, że to jest. Um... Taki bardzo fajny sposób na eksperymenty, ponieważ zwykle zaczynamy rysować kreskę tutaj wzdłuż linii rzęs i później dopiero zaczynamy kombinować z końcem, zaczynamy się tym końcem męczyć. Myślę, że fajnie z paru względów zacząć robić go na samym początku. Pierwsza sprawa, nad którą musimy pomyśleć przed samym rysowaniem, to kąt, pod jakim chcemy naszą kreskę poprowadzić. I to teoretycznie powinien być ten kąt, który wyznacza nam dolna powieka. Ten kąt, pod jakim dolna powieka przebiega, dokładniej może nawet nasza linia wodna. Ale ponieważ ten filmik jest dedykowany tylko dziewczynom, które mają tutaj opadający, opadający kącik, czy też to zagięcie schodzi niżej dość szybko, chciałabym powiedzieć, że ten kąt, pod jakim będziemy wyprowadzać naszą kreskę, to jest też taka kwestia indywidualnej budowy oka. Jeżeli faktycznie to zagięcie powieki u nas zaczyna się dość szybko i mamy. Problem z tym, żeby tą kreskę wyciągnąć dość szybko w górę, żeby tak optycznie to oko jakby podnieść, optycznie podnieść ten kącik. No to możemy spróbować zacząć rysować kreskę już od tego momentu tutaj, poprowadzić ją trochę bardziej prosto i odbić, jak mówiłam, dopiero ten koniec, wyciągając go odrobinkę w górę. To zaraz dokładnie Wam jeszcze pokażę. Następną kwestią jest to, jak daleko tak naprawdę chcemy wyciągać kreskę. Teoretycznie um, możemy wyciągnąć ją jak daleko chcemy, ale nie do końca tak jest, ponieważ stosunek grubości linii, która znajduje się tutaj na powiece ruchomej, do tej linii, która jest naszą końcówką, też powinna być um, określona o tym, że to powinno dobrze wyglądać. Um, bardzo źle wygląda końcówka, która jest bardzo długa i na przykład bardzo cienka, um, dlatego jeśli zależy nam na dłuższym końcu, um, ten odcinek kreski tutaj powinien być też na tyle gruby, żeby ta zmiana grubości przebiegała płynnie w obrębie całej długości kreski. Czyli żeby ta kreska ładnie zmieniała się z takiej grubszej na delikatnie cieńszą na całym odcinku. Dlatego jeśli wyciągamy bardzo długą kreskę, najprawdopodobniej będziemy musiały narysować bardzo grubą kreskę na tym odcinku powieki, żeby ona po prostu nie była zbyt cienka. A jeśli mamy mało powieki ruchomej widocznej, być może ta grubość kreski po prostu zjedna jakby całą powiekę i całą powiekę zapełni. Tak jak mówiłam, jeśli ta kreska ma być bardzo, bardzo długa. Czasem to widać na takich różnych makijażach u dziewczyn, które wyciągają bardzo długie kreski, i robią taki Orientalny makijaż. Wtedy zależy nam na tym, jakby, żeby tutaj to połączyć z, trochę z tą linią brwi, jakby żeby to stanowiło całość. Dlatego kreski muszą być długie i dlatego muszą być też na, na tym odcinku tutaj. Przez większość tej odległości dość grube. Razem z cieniowaniem, taka bardzo długa kreska po prostu optycznie przedłuża nam mocno oko, więc, jeśli zależy nam na tym, żeby tą przestrzeń oka powiększyć, no to możemy zastosować taki trik. Ale oczywiście, w takim ciennym makijażu, mało kto tak daleko tą kreskę wyciąga. Dlatego najprawdopodobniej, jeśli, tak jak mówiłam, macie problem z tym opadającym kącikiem tutaj, Skupicie się na takiej długości, która nam pozwoli ten, to zagięcie powieki jakby ominąć i wyciągnąć jeszcze trochę. W moim przypadku to pewnie byłoby po prostu coś takiego. Bardzo często malując kreskę patrzymy też do usterka w dół, jakby unosząc delikatnie twarz. A całkiem fajnym sposobem rysowania kreski jest rysowanie kreski po prostu patrząc na wprost, wtedy widzimy dokładnie jak ta powieka nam się załamuje, jak to wszystko tutaj wygląda i nie jest tak, że malujemy sobie kreskę na idealnie prostej powiece, a później patrzymy, że kucza tutaj wszystko nam się pozaginało i jesteśmy zaskoczone i to wcale nie miało tak wyglądać. Dlatego całkiem fajnie jest po prostu sobie popatrzeć na wprost, zobaczyć jak ta powieka nam się tutaj układa i na tej zasadzie jakby tutaj zacząć sobie tą, tą linię jakoś układać i rysować. Wtedy będziemy mogły naprawdę zobaczyć, um, jak to wygląda. Ja też nie jestem fanem tego wyciągania um, zewnętrznego kącika czy napinania tej skóry, chociaż kiedyś też tak robiłam. Niestety to też troszeczkę fałszuje nam ten ostateczny efekt i możemy nie być do końca zadowolone z tego, um, jak nam się udało tą kreskę narysować, ponieważ potem puszczamy tą skórę i widzimy, że po prostu miało to wyglądać trochę inaczej. Zajmiemy się teraz malowaniem tej końcówki i z jakichś względów odkryłam, że w tej kwestii o wiele lepiej jest eksperymentować z pomocą po prostu skośnego pędzelka i eyelinera w żelu. Jakoś o wiele łatwiej mi to po prostu osobiście wychodzi, kiedy korzystam z pędzelka. I tak jak widzicie, na początku określiłam kąt, pod którym ta moja kreska będzie przebiegać. To może wyglądać zupełnie różnie. I zwykle ja. Nawet wyciągam ją odrobinkę bardziej w górę, ale tutaj chcę ominąć to miejsce załamania i chcę Wam pokazać, jak możemy ją wyciągnąć. Właśnie skośny pędzelek sprzyja temu, że możemy sobie tą linię w bardzo prosty sposób narysować. O! I to jest nasza linia prowadnica. W ten sposób, jeśli zaczynamy rysować tą kreskę od końca, właściwie bardzo łatwo jest ją później przeprowadzić. Pod takim kątem nie wyciągamy tej kreski bardzo jakby szybko w górę i tak możecie poprowadzić ją, jeśli macie to zagięcie opadające bardzo blisko z zewnętrznego kącika. Tutaj wszystko widać nawet lepiej. Widzimy, że zagięcie powieki przypada w tym miejscu, a koniec naszej kreski po prostu jakby wychodzi dalej i pominął to zagięcie, dzięki czemu jakby sama kreska znowu wychodzi na w górę, ale nie trafia jakby w samo miejsce tego zagięcia, czy też nie jest jakoś przez to zagięcie pofalowana. Ok, to już tyle. Mam nadzieję, że jakoś Wam pomogłam i zachęciłam do eksperymentów. Jeśli macie jakieś pomysły albo prośby, pytania, piszcie, chętnie Wam odpowiem. No i do zobaczenia w następnym filmiku, który będzie chyba ulubiony. Bye-bye.